Siemaneczko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Przygód z Margonem. E, Dzisiaj nadal będziemy grali na świecie Tempest, dzisiaj bez ważki. Dzisiaj e, coś porobię sobie samemu, Ważka zakłada klan, być może za chwilę on gdzieś tutaj się nam pojawi, że jest założony. E, Przyjaciele, Ważka jest offline, dobra, jest off. Także jeszcze nie do expia. Najpierw przyjrzymy sobie pocztę. Tutaj e, Lishen. E, Jestem twoim fanem, pozdrów mnie na filmie. Lishen tutaj wysłał mi taki płaszczyk. Dzięki tobie bardzo. Dziękuję ci bardzo. E, jak to się pobiera? Aha. Okej. Okej, okej, ja zaraz odpiszę na nie. Mam nadzieję, że siema, mam nadzieję, że odcinki z Tempesta dalej będą. Ostatni był mega. Dzięki za to, że tak oceniłeś tamten odcinek. Wysłał mi również dziesięć ka, bardzo dziękuję za to. Zaraz też odpiszę. Podoba mi się teraz ta poczta, troszkę inaczej działa. No i tutaj te kończynki, które wysłałem po dwa ka, jednak ktoś kupił, także no jak widzicie zrobiłem po dwa tysiące, trzy tysiące sześćset, więc no jakoś może bardzo dużo to nie jest, ale też jakoś fajnie, ta, ta, też dość fajnie poleciało. Ogólnie muszę zmienić zdecydowanie E Q. Właśnie czy zdecydowanie, mam czternasty level i e, teraz mam quest na zabicie niedźwiedzi, który sobie dzisiaj zrobimy. Potrzebuję nowe E Q. Em, tutaj moim celem po, po, postanowiłem pomęczyć troszeczkę Eldrika. Eldrick ma fajne itemki na maga dość. E, różdżka druida. Ona jest tak sama w wiosce startuje, jeżeli się nie mylę. I nie wiem, czemu ona jest tutaj dana koło różdżki mistrza. Zastanawiam się nad tą różdżką mistrza. Do tego mam orbik od zimna. To było fajne połączenie. Czyli weźmiemy sobie to. E, potem od dwudziestego będzie kolejny od ognia. Ok. Płaszcze. Mam dość fajny kaptur. E, nie dam na niego dużo, może dziewięć ka chyba. Z Astratusa, także już też będzie kolejnym. Tutaj mam tą szatkę. To jest ta sama? Okej, to jest ta sama. E, ta daje nam coś. O, ta jest dość fajna, przywraca aż dziewiętnaście. Dobra, na razie tam tutaj nie ma za bardzo co zmieniać. Buty. Pancerz osiem, pancerz sześć, ale wszystkie cechy. Dobra, buty na razie zostają. Rękawice. No, rycerskie można, ale to różnica pancerza jest naprawdę bardzo mała. Dobra, na razie torby nie kupuję, bo troszeczkę mm, szkoda mi kasy w tym momencie na nią. Dobra, także to wszystko, co chciałem tutaj u niego. E, mamy to i na piętnasty level i od piętnastego levela będziemy to już ubierali. E, troszeczkę postanowiłem zainwestować na aukcjach. Może nagram jeden filmik z tego, e, w jaki sposób kupować przedmioty taniej, żeby potem wystawić je drożej, czyli no ja to nazywam betowanie, jakkolwiek to można, handlowanie, dealowanie, jakkolwiek to nazywać. E, nagram z takiego czegoś odcinek, na razie te rzeczy, które tam wystawiłem, się nie posprzedawały, ale to myślę, że tylko Czego? Patrzcie, kogo my tutaj mamy na filmiku. Jest Patryk. Bije go teraz grupa dwa pięć, no raczej go ubiją. Dzisiaj zobaczymy, co z tego lot. Dobra, oni napisali, że lotło im Hero i Uni, także no szału nie ma. No w sumie Herko. Taki Hero, no to coś tam będzie wart jednak. Ale nie no. Dobra, mo <laughs> mogli zawsze zlutać tą legę. No ale jednak G Z dla nich ubili. Chociaż w pewnym momencie myślałem, że już nie ubiją z dwóch, tylko dwóch. Ale jednak im się udało. Dobra, idziemy teraz po poty. I zajmiemy się tą misją z niedźwiedziami. Będę miał troszkę problem, bo jeżeli sam brązowy, ten na szesnastym. Co jest? Jestem dolnie... Dobra, mam jakieś spowolnienie dzisiaj internetu, nie wiem dlaczego. E, nie chcę też... Kurde, no właśnie. Błąd wewnętrzny. Działaj. Dobra, już działa. Są dodatki do tego nowego interfejsu. Jest taki temat e, na forum, może zaraz go znajdę i troszeczkę przedstawię, jakie tam są dodatki. Chociaż w sumie każdy może to przeczytać i samemu sobie po prostu to przeczytać. No, no każdy prawie się umie czytać z tych, co grają w Margonem. Myślę, że przynajmniej zdecydowana większość potrafi. Okej, tutaj też są zbrojki. Odporność na zimno. Nie, na trutę by się przydało, gdy potem poszedł na, na mrówczaki. Ale akurat mach nie ma na, na trutę nigdy dużo. Zawsze tego jest mało bardzo. Dobra, troszkę poszło kasy na te potki. Więcej niż na całe nowe eku chyba. No niestety są drogie te potki na początku. Dość drogie, no ale leczą. Kurde, mogłem sobie inne wziąć, leczą sześćset życia, prawie full. Prawie full mojego H P mogę sobie tu uleczyć. A wcale nie potrzebuję tak mocnych potek. Wystarczyły mi takie, co leczyły po sto, no ale dobra, trudno, troszkę stracony hajs. No ale to jest sześć tysięcy punktów życia do uleczenia. dziesięć takich, sześćset razy dziesięć. A ja mam tylko osiemset, więc mogę uleczyć swoje życie niemalże dziesięciokrotnie prawie całe. Podoba mi się też to, że jak teraz się lekacie, to nie ścina wam się gra, tylko po prostu od razu się to dodaje. Kto tutaj padł? Padł szesnasty tropek. No myślę, że gdybym miał piętnasty level, już dużo łatwiej będzie mi to szło. Jest, ubiłem to dwa, cztery, pięć. Nawet nie zdjął mi za dużo, powiem wam szczerze, nie zdjął mi za wiele H P. Także myślę, że spokojnie tego również ubijemy i będzie piętnasty? Nie, jeszcze nie, dwieście czterdzieści pięć, sto dziewięćdziesiąt, jeszcze ten pancernik. sto siedemdziesiąt osiem, dobra, jeszcze tylko dwanaście. I powinno, kurde, tu jest czar wąż rzeczny, też jego nie ubiję. Dobra, zniszczenia pasy do ekspimy resztę, tutaj muszę jakiegoś jelenia albo coś takiego ubić. Jak potem sobie zmienię tą różdżkę, powinno mieć dużo łatwiej. Mam teraz e, atak sześćdziesiąt siedem, a te, potem będę miał sto szesnaście dodać dwadzieścia jeden. Tak powinienem mieć. Jest level piętnasty.
Ok. Ubieramy sto trzydzieści siedem ataku. Czyli niemalże podwoiliśmy moją moc. Podwoiłem moją moc i zostałem brunatny i czarny. Aha, bo to nie jest brązowy, tylko jest brunatny, dobra. Nie wiem, przez chwilę rozkminę, że coś jest nie tak, że przecież to nie jest brązowy, tylko to jest brunatny. Dobra, lecimy. Mam jeszcze, właśnie, nie było to na ostatnim odcinku, zrobiłem te certyfikaty wszystkie na moc Demilisza. Zrobiłem to po to. Właśnie tutaj jest dużo tych niedźwiedzi, to jest ta? Tak, to jest ta, okej, tu będzie fajnie robić tego questa. E, zrobiłem po to, żeby mieć troszkę pieniędzy, bo to jest jednak siedemdziesiąt pięć ka i zaraz to sprzedamy. Chociaż no w sumie to dwadzieścia, a w Gildii Kupsu oczywiście Kahan. Karkahan. E, to błogo jest dość fajne. Nawet nie tyle, że dość fajne, tylko bardzo fajne jest to błogo z Demiliszy. Nie z Demiliszy, tylko mod z Demilisza. To nie z Demiliszy, z Demiliszy to nie ma nic wspólnego, ale może tylko nazwę. No i że wygląda jak Demilisz w takim kółeczku, no to to ma wspólnego, tak? E, ogólnie dzięki za ostatnie subskrypcje, przybyło mi ich dość sporo, już mam ponad tysiąc czterysta pięćdziesiąt. Zbliżamy się do tysiąca pięciuset. Także jest naprawdę fajnie. Dobra, próbujemy szarego na dziewięćdziesiąt procent. No ja myślę, że spokojnie to ubiję. No tak jest. Nawet, nawet nie wiem, czy dziesięć procent zdjął chyba, no troszeczkę, no. Ale nie musiałem już jego bić, teraz zostało mi tylko te brunatne, one się teraz tutaj porespią. Może spróbujmy teraz tego czarnego, to i się troszeczkę obawiam, to jest dwudziesty drugi level, to jest przewaga levelowa siedmiu poziomów aż. Także spora, no niestety musiałem użyć. Dobra, sprawdźmy, ubiję to czy nie ubiję. Ten magiem na razie mi się bardzo fajnie expi. Ogólnie mag to jest super postać do expienia. Nie trzeba się martwić o strzały, tylko że H P straci dużo i ma trudno na E dwa. Jednak trzeba używać potek, no chyba że masz e, e, bardzo dobre E Q. No i też E Q maga jest dość drogie. Jest moje bicie. No, czterdzieści, trzydzieści siedem procent, to, to dość sporo zdjął. Dość sporo, no ale potrzebuję tylko dwa u-, ubicia i zobaczymy, ile mi z tego expa lot, y, spadnie. Chciałem powiedzieć lotnie, ile dostanę expa za to. Dobra, ubijamy to. Ubijamy trzysta jedenaście expa z jednego, okej, no to dość sporo. No, na mrówki na tym odcinku raczej jeszcze się nie wybierzemy. Bo jeżeli dobijemy szesnasty, to będzie super. W ogóle dzisiaj sobie expiłem w szkole, bo tam mieliśmy informatykę. Robimy jakieś pierdoły, które mnie kompletnie nie interesują, no i jest zawsze czas, żeby sobie poekspić. Dzisiaj dobiłem cały czternasty level w ogóle o godzinie ósmej zero zero był pełne niedźwiedzie te wilki niebieskie. A pod koniec o ósmej trzydzieści mniej więcej nie było już nikogo, mogłem sobie spokojnie chodzić tam i wszystko. No dawno tak czegoś nie widziałem. Żeby ten cały eks był pusty, no ale cóż. pięć zostało, śledź. Gdzie mi je wyślę? Wyślę mnie tutaj. Czy na tej mapce są gdzieś?
Nie, chyba wysyła mnie do przejścia. Ale zrespił się już ten duży pancernik, co oznacza, że zaraz, powi- zaraz, zaraz powinni być ten. Bo przecież ja go ubijałem w momencie, gdy wychodziłem z tej jaskini, z tego co pamiętam. Czy źle pamiętam? Nie, już szary nawet jest, zaraz one powinno się tutaj respić. No to czekamy, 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 to są te niedźwiadki. No, ale to jest fajnie do tego questa zrobione. Kiedyś trzeba było dużo bardziej się natrudzić nad tym questem. I też zabrałem Wena na robienie tych questów. Myślę, że przez te strzałeczki, żeby sprawdzić, na jakiej zasadzie one działają. Zrobiłem naprawdę dużo questów. Dość dawno nie robiłem aż tylu. Chyba wszystkie w wiosce... Tu jest trzy grupa, o o. Mało H P, mało H P, mało H P. Kurde, nie bije. Ubije? Ubiłem, czternasty wojek, dobra. No to wojek jest dobry, sporo expa mi już padło. Tutaj też, z czego pamiętam, z tego co pamiętam, taka spora grupa się respi, także e, przydałoby się na nim poczekać. Kurde, no. Dobra, jest już jeden brunatny, dawaj, dawaj. Kurde, no. Będą zaraz kolejne, no, nie laguj teraz. Jest, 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 mój, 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 mój. Dobra, zostanie mi już tylko dwóch do ubicia. Tam będzie, po, kolejny będzie tutaj. Chyba że na dole jest jeszcze jeden. Jest, czy... No dobra, chyba wbity. Dobra, będziemy... Tutaj ktoś padł. Ten wołek padł? Wołek padł na tej grupie, czyli on jest jednak dość mocną grupą. Ale tutaj chyba u góry żadnego z nich nie było, więc... O, jest, jest, właśnie o to mi chodziło, o tego dokładnie. Zostanie mi już tylko jeden do ubicia, już możemy sobie nawet wyjść chyba w opactwie go znaleźć. Ok, tutaj nie wiem, chyba u dołu, jeżeli nie ubili, to u dołu powinien być jeszcze jeden. Ale wątpię, żeby go nie ubili. Może jeszcze tylko szarego ubiję, w tym momencie zrespi się kolejny. Brunatny. No w sumie czemu się dziwię, że brunatny nie zbiera mi H P, skoro ma tylko jeden level więcej ode mnie. Jeszcze troszkę doekspimy, dobra. Przypadło troszeczkę, expa doleciało. I teraz idziemy jeszcze do opactwa i tam... No kurde, szkoda tego Patryka, że nie mam większego levela. Może gdybym się spiął wczoraj, no ale runda trzecia, gdybym spiął się wczoraj, nie byłoby mnie tutaj po prostu. Nie było mnie w opactwie. No więc tak. Dobra, opactwo. I teraz gdzie mi pokaże, gdzie on jest? Jestem ciekawy, gdzie jest ten jeden, którego poszukuję. Udo. Aha, dobra. No to już wiem gdzie. No tutaj też były. Chyba że będą ubite i tylko będzie ten taki monument. O, dobra jest. O, dobra jest. Mamy zrobionego questa. Nice. Co tam było nagroda za te wilki? Znaczy za te niedźwiedzie. Jeszcze była taka, że trzeba było zabić wilki, które są na terasie. Jakieś tam i to było tylko pięć wilków trzeba ubić. Ale nie wiem, czy ta misja, bo ją wycofali, ona była u tego strażnika tam u góry w Itan. Nie jestem do końca pewien, nie sprawdzałem na takiej zasadzie nic. Tylko gdy widzę pytajnik, to biorę wtedy ten quest, ten quest i wtedy go robię. Trwa ładowanie. Trwa ładowanie. W ogóle dzisiaj Twister się mną nagrywać, ale ja się jakoś nie zorganizowałem na czas, kiedy on chciał nagrywać i dopiero teraz jest już osiemnasta. LOL.
Cholera, późno już troszeczkę. Zresztą no to, <laughs> mm, późno w takim sensie, że dużo czasu już minęło. W ogóle cię nie mogłem, mogłem sobie iść pograć w piłkę. To szkoda. Dobra, zabiłem te niedźwiedzie. Co? Idź do Unila. Jakie mam buty? Dobra, mam dość kiepskie. Kurna no. I lagło teraz. Powiedz mi, do... Dobra. Już, dobra, już jest, już jest, już jest. Do Unila. Potrzebuję mięso. Dobra, musimy iść do kowala Unila po nagrodę. Unil jest tutaj, nie wiem, czy ta strzałeczka od że chciała, żebym szedł po mięso. Też nie wiem, czy wam też nie działa ten czat, on mi działa jakoś strasznie dziwnie. Nie wiem, w którym momencie są nowe posty. Nie mogę też go odświeżać. Napiszę siema. Napisałem i nie widzę tego swojego postu. Ten czat nie działa według mnie tak, jak działać powinien. Więc według mnie jest do poprawki. Nie da się tak pisać po prostu. E, nie da się za bardzo pisać w ten sposób. Unilu, dawaj mnie. Weź te ciężkie buty. dwa przecinek trzy ka doświadczenia i but na szesnasty. czternaście pancerza i życie plus siedemdziesiąt pięć procent. Spoczko, spoczko, spoczko. A czy to też nie oznacza, że będę już powoli powinienem dawać sobie radę wtornek tam pod Astratusa. Myślę, że tam teraz powinienem się udać w celu jakiegoś dalszego ekspienia mojej postaci. Też przydałoby się to sprzedać, ale to myślę, że przy okazji dopiero teleportu do Karahan. Myślę, że dopiero wtedy. Ten quest u tego nie, on jest średni, tam trzeba iść po zębatki, orkiestra i tak dalej. Z tego co pamiętam, to robiłem chyba tylko raz w życiu. Gdy zaczynałem z Margonem, także nie chce mi się tego robić za bardzo, to nie jest zbytnio interesujący quest. Można też, znalazłem w ogóle sposób na zarobek i na expa, gdy jest dużo osób na wilkach. Idziecie do Karahan i w tym Karahan idziecie tak na dół na przedmieścia. Z przedmieść wychodzicie i u góry po prawej stronie mapy, zaraz przy wyjściu są kruki. W tych grup jest około cztery grupy po dwa kruki. Do tego jeszcze kilka, no z dwa pojedyncze. I do tego z siedem niedźwiedzi może. Znaczy tych niebieskich, z tych szarych wilków. I tam wszystkie itemki z kruków są warte pięćset. Plus wilki. Tam nie ma żadnego żywego człowieka praktycznie. Cały czas to jest wolne, więc to można strasznie fajnie sobie poekspić. Oczywiście nie jest to exp jakiś mega szybki, ale do tego macie pieniądze, macie dużo, dużo potworków, nie ma nikogo do przeszkadzania wam, no kurde. Troszeczkę zawiódł mnie refleks, no ale też lagi. Te pająki mnie teraz wkurzają, że je dodali, bo trzeba je pozabijać, gdy się chce się, gdy się chce się przejść. Tak, dokładnie tak. Ach, na razie chyba nie ma setnego levela, jak tak patrzyłem, czy on miał setny? Nie, ten gość chyba jeszcze nie miał setnego levela. Ale i tak szacun, że tak, tak dobił ten level już. Dobra, idzie tutaj duża chmara nowych osób, które się obawiam, że... O właśnie, nie ma nikogo.
Dobra, ktoś do mnie przyszedł. Zaraz może pójdę. Podziemia zamku P sześć. Zamek. Nic. Zero po prostu. Obcik. Jakiś obcik tutaj jest. Zobaczymy. Dobra, nie zobaczymy kto to. Jest, jest, jest coś, jest coś, jest coś, jest coś, jest coś, jest coś. I... Kurde, nikogo nie wylosowało. To jest najbardziej chamskie chyba. Nikogo nie wylosował, przedtem dolazł jakiś typo i ubił, no. O kurde. Dobra, tutaj jest kilku ludzi. Także myślę, że nie ma sensu się tutaj pchać w ogóle, bo ja nie mam zamiaru bić Astratusa, tylko chcę sobie tutaj przyjść poekspić. Czemu tam się pojawia gość gdzieś tam? Właściwie on się tam pojawia, gdy ja przychodzę, to jest jakiś błąd. Można tutaj używać dodatków. Czy... O, są, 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 są. Są dwudzieste levele, dawaj, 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 dawaj. Jest, jest, jest. Jest, nice, nice, nice. Ubity, ubity. To jest tylko warte dwadzieścia, więc to nawet nie ma sensu zbierać. Są wiarusy, są wiarusy, tutaj, tutaj, tutaj. Chodź, chodź. Kurde, wszyscy tu idą. No nie, to był zły wybór. Może jeszcze tutaj się dołączę? Nie, nie, nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, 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 jest. Jest, jest, jest. To znaczy, że będą się respić, że powinno ich być coraz więcej. Są. Są, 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 są. Są, są, są. Patrzcie, ale, ale pójdę teraz jak burza. Idę jak burza, idę jak burza. Jest, jest, jest kolejny, jest kolejny. Teraz szybko musimy przechodzić, ale poszła chmara. <laughs> Nie wiem, ile tutaj chodzi osób za nimi, ale naprawdę dużo. Może się teraz wrócę, może jeszcze się jakiś zrespi, który się dłużej respił, to tak jest często. Bo respią się falami. No nie, no jednak tutaj nic nie zostało, ale jak ci po prostu się rzucają ci ludzie. Sam też się rzuciłem, no ale... Ja mam to podyktowane tym, że expią. <laughs> Wszyscy oczywiście expią tutaj. Dobra, widzę, że... Widzę, że... Widzę, że już tutaj będzie ciężko cokolwiek zdziałać w tym momencie. Jest tutaj w cholerę ludzi i expieniu tutaj naprawdę mija się z celem. Dlatego zacząłem też między innymi robić questy, że po prostu było tutaj w cholerę ludzi i ciężko się expiło. A gdy robisz questy, to spokojnie sobie robisz te questy, masz tego expa i tak dalej. Także, czyżby na tym dwudziestominutowym odcinku teraz był koniec? No oczywiście, że być może. O, jest, jest gul, jest gul. Nice, gul ubity. Sprawdźmy jeszcze tam przy wejściu, może tam się coś poryspił. Co on bije, lol? Nie, może coś zbagowało, albo po prostu miał laga. Zobaczmy na P jeden, może tutaj będą te gule, chociaż troszeczkę zapełniłem ten pasek z expa.
Jeszcze chyba wiem, ja tutaj przychodziłem, miałem zobaczyć, czy Waszek już jest. Kurde, i są nowe umki, też trzeba by się nauczyć, jak, jak ich używać. Jakie będą najlepsze, poskładać sobie. No ale to pająków no nie, nie ma sensu być. Ale jeżeli te się respiły, to zaraz mogą... Dobra, tamte też się zaraz będą respiły. Przyjaciele, Waszek nadal jest off. Ale ma trzy dziewięć już, także jeden dla Waszka. Może poszukam potem jakichś fajnych questów i sobie je porobię i pójdę sobie podealować na aukcjach, poszukać jakichś fajnych okazji. No na razie mam dziewięćdziesiąt osiem ka, miałem chyba sto piętnaście, mam na razie rzeczy na aukcji wystawione, one są może o wartości no mniej niż chyba dwadzieścia ka, więc powiedzmy, że mam sto dwadzieścia ka i no w kolejnym odcinku fajnie było mieć ze dwieście ka. Także ja tam sobie dalej dealował. I dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do zostawienia łapek w górę. W dół też oczywiście możecie dać, możecie zostawić jakieś komentarze. Ostatnio było dużo komentarzy, bardzo dużo wyświetleń. Dziękuję wam serdecznie za ten, za te wyniki, które były. Prze- o, chyba się, chyba idzie fala. Chyba idzie teraz fala, chyba trafiłem na falę idealnie, gdzie się respią. E, Przepraszam, że ten filmik był też taki troszkę niezorganizowany, że długo czekaliśmy na różne rzeczy i tak dalej, na expa. No ale jak widzicie, ciężko na razie tutaj na temp test, temp testie ogarniamy dopiero. Bo naprawdę, ludzi jest od grona, naj, najbardziej, naj, najwięcej ludzi gra teraz na temp test. Jest kolejny mag, pięknie. No zobaczcie, ta grupa ludzi była, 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 była i nagle oni gdzieś poszli, nie wiadomo gdzie poszli w sumie. Tu jest Wiarus, czy zdążę przed nim? Zdążyłem przed nim, nice. Szybka potka. O i pięknie, poszedł mieczyk, który jest wart około... No wystawię go za może pięć, sześć, siedem ka. To nie był Wiarus, to był zwykły wojownik, okej. Kolejna niestety czaszka. Warta pięćdziesiąt. Ty, ja tu jeszcze expa, ale zaraz level dobiję. No ten exp tutaj skacze pięknie, tylko że niestety pff, ludzi jest w cholerę. O ho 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 ho, ale pięknie. Dawać, dawać, dawać ich. Co robi ten typ? Ten typ sobie po prostu schodził, on nie expił tutaj. Patrzcie, on puklerz, ale będę miał teraz hajs, troszeczkę sobie zarobię. Żebym tylko nie padł przez jakąś głupotę tutaj na samym końcu filmika. Jest, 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 ale fajnie idzie teraz exp, ale fajnie idzie. To jest też taka ulga, jak teraz tak ci szybko to wbija się. No, nie lag mi, bo zaraz tutaj ktoś przyjdzie i po prostu będzie wybijał całego expa. No ale jak z jednego takiego jest dwieście punktów, zostało tylko trzy siedem dwieście. Też nie tracę za wiele H P, co jest dość, e, fajną sprawą. Tutaj też powinni być już, o, są już, ekstra. Przydało się może jeszcze więcej itemków złotać. Na razie mam mieczyk i tarczę jedną tylko.
Przydałoby się no kilka przynajmniej, żeby troszeczkę się odkuć finansowo i mieć tych kasy więcej. On są około po dwadzieścia ka wystawiane. O kurde, wracamy. Ja nigdy też nie zawyżam tak bardzo tych cen. Dobra, tutaj zeszło już dwóch, także oni już chyba wyczyścili wszystko, co było. No ale ja też poczyściłem ostro i dobiłem tutaj taki dwa i pół paseczka. Jednym takim przejściem tylko części tych potworków. Ale wiecie, fala znowu wróciła ludzi, ludzie wracają. Ale jak zobaczą, że ja wracam, to też pomyślą sobie, że już tam nic nie ma i też oni wrócą. Może po prostu Astratus już był, oni teraz poszli sobie poekspić. Także dzięki za oglądanie tego filmika, dwudziestopięciominutowego blisko. Blisko, bo ja tam wytnę takie momenty, których było troszkę nudno. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Na tym odcinku kupiliśmy sobie nowe E Q, zrobiliśmy sobie questa, no nie sprzedałem jeszcze tego, to będę musiał sprzedać na kolejnym odcinku. Tutaj kilka rzeczy wystawię sobie na au-, oho, ho, ho, ho. Kilka rzeczy wystawię sobie na aukcję. Dobra, zdążę, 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 zdążę. Zdążyłem trochę. Dobra, jest. Jest mój dwieście pięć expa. E, posprzedaję sobie kilka rzeczy na aukcjach, no i myślę, że będzie można na etapie robienia questu teleport do, tu, do K H, nie, już chyba dalej. Już gdzieś koło mrówek, gdzieś tam dalej. Myślę, że o, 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 ale się idealnie zrespił. Aż w sumie do tamtego gościa się jeszcze lepiej zrespił, bo dopiero tutaj przyszedł i już miał. Dobra, także jak ci oni się respią. Trzymajcie się, na razie i hej.